Cześć, dzisiaj chciałem Ci pokazać kolejne ustawienie VS Code'a, które warto sobie dodać, aby pracowało nam się wygodniej. Teraz podaję przykład. Mamy sobie jakiś kod i tutaj zaimportowałem funkcję, która nie jest używana. I teraz jeżeli sobie coś próbuję tutaj zapisać, robię jakieś zmiany, ten import cały czas jest. Powoduje to problemy, ponieważ później ktoś na przykład na code review może dać Ci uwagę, że masz takie importy, a dodatkowo to jest niepotrzebny kod. Pokażę Ci, jak zmienić ustawienia VS Code'a, aby takie importy były usuwane przy zapisie. Wchodzimy sobie w ustawienia, otwieramy settings JSONa i jeżeli zrobiłeś tak jak w poprzedniej playliście, że ustawiłeś jakieś akcje na zapisie, tutaj się pojawiła nowa sekcja, a jeżeli jej nie masz, możesz ją po prostu sobie dodać. I tutaj dodajemy ustawienie source organize imports na true. Równajmy i teraz zobaczmy, co się stanie, jeżeli zapiszę. Import został usunięty. Dzięki.